Gromadzimy się tutaj, aby podnieść swoje kompetencje, aby zapoznać się z aktualną wiedzą na temat przeciwdziałania przemocy domowej, również w kontekście nowelizacji aktów prawnych.
W imieniu Fundacji mogę po raz drugi już otwierać tą konferencję. Wyjedziemy stąd dużo silniejsi, mocniejsi, z większymi kompetencjami jeszcze do tej pracy tak niezwykle ważnej.
Uważam, że jedną z najważniejszych rzeczy w zakresie ochrony dzieci przed krzywdzeniem oraz przeciwdziałaniu przemocy domowej jest rozmowa i zaangażowanie społeczne w ich wprowadzenie.
Szkolenia są potrzebne. Ja dzisiaj też będę w tym projekcie uczestniczył trzy dni.
Bardzo mi zależy na tym, żeby ta wciąż niedoskonała rzeczywistość nie zniechęcała Państwa do pracy, żebyście zawsze widzieli szklankę do połowy pełną i mieli świadomość, co możecie zrobić, żeby ją jeszcze bardziej napełniać.
Jeżeli nie będziemy odróżniać tego, co się dzieje, od tego, co się nie dzieje, podstawowy wektor naszego poznania będzie ułomny.
Przemoc i fizyczna, i przemoc psychiczna może prowadzić do rozwoju również różnych zaburzeń osobowości. I tutaj takim zaburzeniem osobowości jest na przykład dysocjacja.
Literki, Dążymy do tego, aby zwiększyć skuteczność i dostępność pomocy dla członków rodzin z problemem przemocy.
Dzieci, które oglądają obrazy przemocy, są dziećmi, które jej doznają.
Ta procedura rzeczywiście jest unikalna i to jest takie rozwiązanie, o którym warto patrzeć w przyszłość i myśleć, że chcielibyśmy to zrobić.
Że się strasznie, strasznie cieszę, że jesteście.
Chylę czoła przed Państwem. Zajmujecie się bardzo trudnymi problemami, pomagacie ludziom i za to serdecznie Wam dziękuję.